To są chleby takie, które są wytwarzane pracą ludzkich rąk, nie, nie maszynowo, także, także to, to, to jest ręczna robota i to są takie naturalne produkty.
Jak pan ocenia przejażdżkę Ursusem?
No, bardzo dobrze. Wspomnienie sprzed y, kilkudziesięciu lat. Takim jeździłem w młodości.
Właśnie pan takim, tak? Jeździł?
Tak, takim dokładnie. Taki mieliśmy w swoim gospodarstwie.
Przyjechaliśmy tutaj dzisiaj z naszym pięknym dożynkowym wieńcem, który, jak Państwo przed chwilą widzieli, wygrał konkurs na najpiękniejszy wieniec dożynkowy. Dużo pracy w niego włożyliśmy, żeby się tak pięknie prezentował, ale też żeby przekazywać tą kulturę i tradycję naszych przodków, tak? Dla których to były dożynki, to było bardzo ważne święto, to było podziękowanie Panu Bogu za plony, za, za całoroczną pracę, za ten trud, za, za błogosławieństwo, jakim były zbiory zbóż, ziół, owoców, tak, żeby można było przeżyć do następnego lata. Przyjechaliśmy tutaj dzisiaj z naszym pięknym dożynkowym wieńcem, który, jak Państwo przed chwilą widzieli, wygrał konkurs na najpiękniejszy wieniec dożynkowy. Dużo pracy w niego włożyliśmy, żeby się tak pięknie prezentował, ale też żeby przekazywać tą kulturę i tradycję naszych przodków, tak? Dla których to były dożynki, to było bardzo ważne święto, to było podziękowanie Panu Bogu za plony, za, za całoroczną pracę, za ten trud, za, za błogosławieństwo, jakim były zbiory zbóż, ziół, owoców, tak, żeby można było przeżyć do następnego lata.
I jak się pani czuje w związku z tym, że pani grupa zwyciężyła?
Tak, jesteśmy bardzo szczęśliwi, że my jako stowarzyszenie reprezentujące naszą małą społeczną, społeczność lokalną, mieszkańców gminy Wyszki, tak, zdobyliśmy taką nagrodę i takie wyróżnienie.
Rozumiem. A może tak troszkę o specyfikacjach tego wieńca? Jak długo zajęło stworzenie go?
No, wieniec tak naprawdę zaczęliśmy tworzyć już w maju, to znaczy zaczęliśmy zbierać na niego zioła i zboża. Przez cały maj, cały czerwiec, lipiec, wtedy kiedy jeszcze zboża nie są dojrzałe, musimy je zbierać, żeby one mogły zachować swój piękny kształt. Samo wicie wieńca zajęło nam trzy tygodnie. Wieczory, czasami nawet do późnej nocy, dwanaście, trzynaście osób. Trzeba było to zboże powiązać, przymocować je do metalowego stelażu za pomocą nitek, bo ten wieniec jest tradycyjny, czyli nie ma tam ani kleju, nie ma tam też żadnych rzeczy, które, których nie można byłoby, że tak powiem, w takim wieńcu znaleźć sto lat temu, tak? Czyli są zboża takie jak cztery podstawowe nasze zboża, takie tradycyjne, czyli pszenica, jęczmień, owies i żyto, tak? Żyto, z którego jest wypieczony chleb.
I taki, no, pracochłonna rzecz, ale dużo przy tym było radości, dużo śpiewów, tak, właśnie pokolenia, które się łączyły, bo były właśnie i nasze dzieci, byli też dziadkowie, którzy się angażowali i, i sąsiedzi, także dużo, dużo pozytywnych emocji przy takiej pracy.
Rozumiem. W skali od jednego do dziesięciu, jak dzisiejsza impreza pani się podoba, czy podobała?
No nie wiem.
Taki pierwszy, pierwszy strzał, jaki przychodzi pani do głowy.
No powiedzmy na dziewięć, bo tam mówił coś, że ciągniki jadą, a nic nie słyszałam.
Ha, rozumiem, dobrze. A inna atrakcja? Gdzie pani jeszcze była? Co pani widziała dzisiaj?
No nie byłam, to naokoło byłam, te ciągniki oglądałam, tam byłam, no, przy wiatraku. Bardzo długo kolejką samochodem tam wjeżdżałam przez las. I jeszcze tam pójdę chyba zobaczyć, jak tam jeszcze coś stoi.
Rozumiem. A skąd pani przyjechała?
Z Celak z Zakosa Waleckiego.
Skąd? Jeszcze raz?
Z Zakosa Waleckiego.
Też duże liczby zawsze robią duże wrażenie. Czy może jest pani w stanie powiedzieć, jaka ilość materiałów była potrzebna na stworzenie wieńca?
Oj, ciężko, ciężko to określić, wie pan, bo to były naprawdę, y, ja powiem może tak, ten wieniec waży sto czterdzieści kilo, więc tak nasi panowie mieli co dźwigać. E, I to są kłosy zbóż, tak? Tam jest słomy dosyć niedużo, bo te kłosy po ucięciu i przymocowaniu do, do wieńca są mniej więcej, y, ta słomka zostaje taka, więc to jest tak naprawdę waga, waga zboża, waga ziaren, które tam są przymocowane.
Rozumiem. Trzy tygodnie wiązania oraz podejrzewam, że też chwilę czasu zajęło zebranie materiałów na stworzenie wieńca. I dzisiaj po zwycięstwie, jak pani ocenia, czy było warto?
No oczywiście, że było warto. Było warto, żeby poczuć tą atmosferę, żeby właśnie przekazywać naszym dzieciakom, tak? Te tradycje, które dla nas jeszcze może są um, takie żywsze, tak? Bo ja też pamiętam, jak moi rodzice wili wieniec e, i jechał on na dożynki e, parafialne czy diecezjalne, tak? Natomiast nasze dzieci, jeśli my im tego nie pokażemy, to one tego nie zobaczą i zginie ta tradycja.
Jak pan ocenia przejażdżkę Ursusem?
O, y, bardzo dobrze. Wspomnienie sprzed y, kilkudziesięciu lat. Takim jeździłem w młodości.
Właśnie pan takim, tak? Jeździł.
Tak, takim dokładnie. Taki mieliśmy w swoim gospodarstwie. No teraz dopiero jak przejechaliśmy ciągnikiem w koło, to zobaczyłem, ile jest ludzi, więc naprawdę impreza no, o bardzo okazała. Tysiące, tysiące ludzi. Myślę, że no, po okresie pandemii, po okresie różnych takich si- siedzenia w domu, wreszcie ludzie mieli okazję wyjść na zewnątrz. To jest znakomita okazja do takiego budowania wspólnoty, wspólnego świętowania. Bardzo dobra impreza, także gratulacje ogromne dla pani dyrektor muzeum za organizację tej imprezy.
Bardzo fajna przejażdżka, nie ma wspomagania, jest klimatyzacja, także jest dobrze.
Rozumiem. Tutaj właśnie z panem ministrem rozmawiałem. Pan minister powiedział, że było to obudzenie w nim wspomnień z dawnych lat, ponieważ takim samym ciągnikiem jeździł. Jak to wygląda u pana? Czy na co dzień też pan korzysta?
Ja, ja niestety jeździłem tak jak pasażerka, bo mi dziadek nie pozwalał jeździć za, za kierownicą, ale też mam właśnie wspomnienia, bo taki podobny ciągnik miał, mieli moi dziadkowie.
Rozumiem. A jak pan ocenia dzisiejszą imprezę? Jak się panu podoba?
Piękne święto, piękne święto. Bardzo się cieszę, że udało nam się połączyć święto chleba właśnie z dożynkami wojewódzkimi, żeby podbić właśnie jeszcze rangę i jeszcze bardziej docenić trud i pracę rolników, ich codzienną pracę.
Rozumiem. A na przestrzeni ostatnich lat, pana zdaniem, która, która impreza, które dożynki, które święto chleba wypadło najlepiej?
Myślę, że tegoroczne wypadną najlepiej. <laughs>
A pod względem czego?
Pod względem frekwencji ludzi mamy świetne zespoły wieczorem, Kombi, Pectus. Widać, że jest, jesteśmy w szczycie, można powiedzieć, imprezy i sama frekwencja, jak można dookoła spojrzeć, spojrzeć bardzo, bardzo dopisuje.
Super.
I czy na co dzień może korzysta pani z takiej maszyny w gospodarstwie, czy, czy jest to pani...
Nie, nie.
A jest to pani w ogóle pierwszy raz? To taka przejażdżka wcześniej się zdarzało.
Nie. Nie. Tak, tak.
I jak pani porównuje to do innych? Czy czuje pani jakąś różnicę prowadząc?
Nie, nie jest tak samo jak zawsze. Super.
Jest tak samo jak zawsze, super, dobrze. A jak pani się podoba dzisiejsza impreza?
Też tak jak zawsze, wspaniała.
Rozumiem.
E, do, dopisała pogoda, także jest e, naprawdę dobrze.
I pani zdaniem najciekawsza atrakcja na dożynkach? Co to będzie?
Parada ciągników.
Parada ciągników, rozumiem.
Przede wszystkim zachęciłbym wszystkich do odwiedzania stoisk i kupna lokalnych produktów wytwarzanych przez podlaskich producentów, bo kiedy my ich będziemy wspierać, oni będą mieli łatwiej. Musimy kupować u naszych sąsiadów, e, którzy są często lokalnymi, drobnymi producentami e, i to bardzo, bardzo dobrymi, bardzo dobrej jakości produkty wytwarzają.
Propagujemy tutaj, promujemy zdrową żywność. E, Zapraszamy na nasze pieczywo w Siedlcach, poza Siedlcami w regionie całego Mazowsza.
Rozumiem, czyli przyjechali tu państwo aż z Mazowsza, rozumiem.
Tak, jesteśmy z Siedlec.
Rozumiem. I tak państwo co roku, rozumiem, przyjeżdżają tutaj na...
Tak, staramy się być co roku. W zeszłym roku nie byliśmy, wiadomo, w tym roku jesteśmy.
Dobrze. I jak dzisiaj idzie sprzedaż chlebów, jak pan ocenia?
E, Jest bardzo dobra sprzedaż pieczywa, no jak widać jest dużo ludzi dookoła, także nie narzekam.
Rozumiem. A czym pańskie pieczywo się wyróżnia w takim razie? Co tu ściąga ludzi po pieczywo?
To znaczy tak, mamy pieczywo naturalne, z tradycjami, takie jak kiedyś. I to wystarczy, tak naprawdę. Bez chemii, bez żadnych dodatków.
Dobrze.
Wszystko tak jak powinno być.
A jak pan ocenia, dlaczego aż tyle ludzi przyjeżdża na festiwal chleba? Dlaczego jest aż tak duże zainteresowanie chlebem, który tak na dobrą sprawę jest dostępny wszędzie?
Tak naprawdę nie, nie mam zielonego pojęcia.
Uważam, że, że no pewnie to jest e, jaki, jakiś taki teren nadburzański, może działkowcy, może rozpromowanie imprezy, trudno powiedzieć.
Dobrze, i to rozumiem jest chleb własnej roboty. Czym on się różni w takim razie od sklepowych chlebów?
To są chleby takie, które są wytwarzane pracą ludzkich rąk, nie, nie maszynowo, także, także to, to, to jest ręczna robota i to są takie naturalne produkty.
Robię równiankę na konkurs Muzeum Rolnictwa w Ciechanowcu.
Rozumiem. I jak pani idzie robienie równianki?
Na razie dobrze.
Dobrze, a na czym właściwie polega robienie takiej równianki? Jak mogłaby pani widzom przybliżyć?
No, żeby zrobić taką równiankę, potrzeba zboża, owies, żyto, pszenica, co tam, no i kwiaty jakieś, nie wiem, zioła też są wplatane. No, co tam jeszcze kto jeszcze ma w gospodarstwie? Jakieś marchewki, buraczki, coś takiego. <laughs>
Rozumiem. A zastosowanie tej równianki to ma, spełnia, spełnia jakieś e, kwestie estetyczne, czy jak to wygląda?
No może estetyczne też. Na pewno coś jeszcze ma tam z tym ludowym, ludowym czymś, ale dokładnie to nie...
<laughs> Rozumiem. I pani robi to w jakim celu?
Na konkurs robimy w sumie tutaj w muze- muzealny jak co roku.
Zasadniczo? Rozumiem. A jak to wyglądało w latach poprzednich? Czy pa, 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 jak chodzi o pani udział?
Um, znaczy robiliśmy w domu. W tym roku akurat, akurat tutaj w muzeum y, pleciemy, tak, tak co roku y, przynosiliśmy z domu, prawda? A w tym roku, y, no tutaj w muzeum też się spóźniliśmy, bo już jest dużo, dużo zrobionych pięknych równianek. <laughs>
Rozumiem. A jakie ma pani tutaj nastawienie odnośnie tego konkursu? Konkretnie, konkretnie zwycięstwo, czy raczej sam udział, zabawa, jak pani to widzi?
Nie, to raczej, raczej, bo i tak raczej tam żadnego miejsca nie zdobędziemy, <laughs> więc, więc już tylko, już tylko tak, żeby, żeby dla zabawy, dla dzieciaków było.